Nie biorę narkotyków? Widać? Nie? <laughs> Coś mina bezsenna.
Fuck the police coming straight from the underground.
Pobiegane. Elegancko się człowiek czuje, od razu lepiej. <laughs> Kurwa. Nie, naprawdę czuję się... <laughs> Czuję się wyśmienicie. Dawno tak dobrze się nie czułem. <laughs> Zofia już ma strój na bal. To nie byle jaki bal, tylko bal tam, gdzie rąbał drwal drewno, a wióry lecą. <laughs> A już tak polecą niedługo, że nie, niektórzy będą musieli oczy zamykać, nie Zosia?
No dawaj, Tomek, już zamykaj drzwi i...
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it back.
<clears throat> Dawaj, śmiało. Andiamo. Vamos, vamos. Spaceros, zapierdalandos, spaceros. Spaceros. Zapierdalandos. Na spaceros. Już idziemy, spacerek, tak, tak, ja wiem. Już idziemy, już. Pięć minut. Pięć minut. Marusia. Pięć minut, siadaj i czekaj.